Jaki jest Twój plan na wypadek nagłej inwazji obcych? Jestem emerytowanym żołnierzem jednostki Navy SEAL, a razem z żoną i dwiema córkami mieszkamy w odosobnionej okolicy. Pewnego wieczoru oglądaliśmy film, kiedy nagle zgasło światło. Wyszedłem sprawdzić generator i zobaczyłem na niebie jasny obiekt. To było UFO. Chwyciłem za karabin i powiedziałem rodzinie, żeby ukryli się w piwnicy. Sam wyszedłem na zewnątrz, żeby skonfrontować się z kosmitami. Zobaczyłem, jak dwóch ich zmierza w kierunku mojego domu. Mieli po około 2 metry wzrostu, a ich ciała były długie i smukłe. Trzymali jakieś urządzenie przypominające broń. Oddałem strzał ostrzegawczy, lecz oni się nie zatrzymali. Zastrzeliłem jednego z nich w głowę i upadł na ziemię. Drugi wystrzelił w moim kierunku, ale udało mi się uniknąć pocisku. Strzeliłem mu w klatkę piersiową i on również padł na ziemię. Wróciłem do domu, aby upewnić się, że mojej rodzinie nic nie grozi i była bezpieczna. Zadzwoniłem na policję, żeby zgłosić, co się stało. Na początku mi nie uwierzyli, ale kiedy przyjechali i zobaczyli ciała kosmitów, byli w szoku. Potem przybył rząd i zabrał ciała. Powiedziano mi, abym nikomu nie mówił o tym, co zaszło. Później dowiedziałem się, że ci kosmici byli częścią większej siły inwazyjnej. Plany mieli atak na ziemię, ale udało mi się ich powstrzymać.